Biblia dla dzieci w opowiadaniach. Bóg stwarza ludzi. Z zadowoleniem spoglądał Bóg na rozległy wszechświat i piękną ziemię, którą stworzył, ale widział, że przed nim jeszcze najwspanialsza część dzieła. I rzekł: teraz stworzę istoty ludzkie, dam im rozum, który pozwoli im myśleć, zdobywać wiedzę i kochać mnie. Oddam im całą ziemię, by się nią opiekowali i aby nią rządzili. Najpierw Bóg stworzył mężczyznę, który dał na imię Adam. Ale Adam czuł się samotny, mimo że opiekował się wszystkimi zwierzętami i bawił się z nimi. Więc Bóg stworzył kobietę, Ewę, a była jego żoną. Dzięki temu mogli już wspólnie układać plany na przyszłość, śmiać się, bawić, kochać się wzajemnie. Bóg pobłogosławił oboje i życzył im, by byli szczęśliwi na ziemi, którą stworzył. Dzieci miały pomagać im w pracy, jaką Bóg wyznaczył ludziom. Chociaż byli władcami ziemi, Bóg chciał, by zawsze byli mu posłuszni. Kochał ich bowiem i wiedział, co jest dla nich najlepsze. Mogli więc być szczęśliwi tak długo, jak długo byli posłuszni Bogu. Bóg dał im piękny ogród, aby mogli w nim zamieszkać. Rosły tam drzewa uginające się pod ciężarem dojrzałych owoców, które mogli jeść. Bóg im powiedział: możecie zrywać i jeść te owoce, które chcecie, ale nie wolno wam ruszać owoców z drzewa rosnącego pośrodku ogrodu. Jest to drzewo wiadomości dobrego i złego. Jeśli zjecie owoc tego drzewa, umrzecie. Bóg przyprowadził do Adama wszystkie zwierzęta i ptaki, by mógł im nadać imiona. Obydwoje z Ewą rozmawiali ze zwierzętami, bawili się z nimi, a one słuchały ich poleceń. Adam i Ewa opiekowali się ogrodem, który otrzymali od Boga. Otaczali troską wszystkie rośliny i drzewa. Każdego wieczoru, kiedy robiło się chłodno, Bóg przychodził porozmawiać z nimi. Spacerowali po ogrodzie, dzielili się wrażeniami, a kiedy nadchodziła noc, czuli, że kończył się jeszcze jeden szczęśliwy dzień. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze przy pomocy. Broń mnie od wszystkiego złego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Kochane dzieci, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobranoc.